K O S Zawał dzisiaj u-, uważany jest za wzorcowy program w schorzeniach sercowo-naczyniowych w naszym kraju. Program jest dobry. No, on przerósł najśmielsze nasze oczekiwania, e, dlatego że w ramach tego programu obserwujemy, e, już po dwunastu miesiącach zarówno redukcję śmiertelności, zarówno redukcję ponownych zawałów serca, e, udarów mózgu, czy niewydolności serca. Także te efekty są przede wszystkim bardzo dobre i korzystne dla pacjenta. Program K O S Zawał to jest program, który jest finansowany przez rok. Natomiast jego efekty dla pacjenta pod postacią poprawy rokowania rozciągają się na lata. Mamy już dane z obserwacji pięcioletnich pacjentów i widzimy, że ten efekt osiągnięty w pierwszym roku utrzymuje się, e, przez następne lata. A tak naprawdę co potrzeba było do powstania tego programu? Tak naprawdę potrzeba było dobrej organizacji i współpracy, ponieważ my w tym programie nie realizujemy jakiejś nowej, e, terapii farmakologicznej czy sprzętowej, tylko po prostu tak został zorganizowany system opieki po zawale, uwzględniający aktualnie to, co mamy, czyli poradnię kardiologiczną, rehabilitację, y, czy procedury, które są finansowane, były wcześniej finansowane, e, z N F Z-u. E, Także można powiedzieć, e, że ten system, który spowodował tak dużą różnicę w rokowaniu pacjenta, jest systemem stosunkowo niskokosztowym.